Witam cieplutko. Dziś zrelacjonuję moją drugą wyprawę na Spitsbergen. Chciałbym rozpocząć od słów, które powiedział kierownik naszej wyprawy Chwieju rok temu. A powiedział, że najbardziej niebezpieczne w kontakcie z Arktyką nie są niedźwiedzie, nie są szczeliny lodowe, tylko rodząca się tęsknota do tych miejsc po powrocie do domu. I tak też się stało. Tęsknota nas przywiodła w dzikie rejony arktyczne również w 2012 roku. Niestety ta wyprawa odbyła się bez Chwieja. Chwieju odszedł na 2 miesiące przed wylotem. Pierwsza myśl, nie jedziemy bez Chwieja, ale pamiętam, jak dziś zadzwonił do mnie Lechu, uczestnik wyprawy, i powiedział, zróbmy to właśnie dla niego. Wejdźmy na górę Arctowskiego i zostawmy tam portret Chwieja. Niech patrzy z góry na Arktykę, którą ukochał. Spotkaliśmy się na lotnisku w Gdańsku. Wylecieliśmy w nieco zmienionym składzie w stosunku do roku ubiegłego, a celem naszym był trawers lodowców arktycznych i wspomniana góra Arctowskiego. Ponownie naszym oczom ukazała się dzika Arktyka. Ponownie lądujemy w Longyearbyen i tym razem nasz pierwszy nocleg fundujemy sobie na polu namiotowym. Tak, tak, polu namiotowym. Znajduje się takie w Longyearbyen i właściciele pola szczycą się tym, że jest to najdalej wysunięte na północ pole namiotowe na świecie. Pobudka budzi nas wycie miejscowego psa. Psy, które tu występują, to przede wszystkim psy zaprzęgowe, które ułatwiają życie w przemieszczaniu się zimą, ale również stanowią atrakcję dla żądnych przygód turystów chcących poczuć się przez chwilę jak zdobywca bieguna południowego Amundsen, który przemierzał dzikie rejony obu biegunów przy pomocy właśnie psich zaprzęgów. Zanim rozpoczniemy wyprawę, czeka nas wycieczka. Przebieramy się w nieprzemakalne stroje i super szybką łodzią motorową przemieszczamy się do pobliskiego Piramiden, czyli sowieckiego miasta duchów. Piramiden miało być dumą Związku Radzieckiego. To tu wydobywało się węgiel, a praca w kopalni była dla człowieka wyróżnieniem. Właściwie w piramidzie było wszystko, czego potrzebowali ludzie do życia. Sklep, teatr, basen, kantyna, wielka aleja zwana żartobliwie Champs-Élysées. Nawet sprowadzano trawę, by upiększała surowy klimat Arktyki. Jednak lata 90. XX wieku to trudny okres dla rozpadającego się Związku Radzieckiego. No, gigant na glinianych nogach w końcu upadł na kolana i przestał dotować Piramiden.
Zawiesili wydobycie węgla, wyjechali stąd ludzie. No i właśnie tak powstało miasto duchów. Kamyczkiem do ogródka była niestety katastrofa lotnicza. W 1996 roku doszło do tragedii. Tu-154 wiozący 141 pracowników kopalni i członków ich rodzin rozbił się. No niestety zginęli wszyscy ludzie. Opuszczamy Piramidę i nasza turbo szybka motorówka przewozi nas do zatoki Billefjorden. Stąd jesteśmy już zdani sami na siebie. Rozstawiamy więc namioty, przynosimy wodę z pobliskiego lodowca i rozpalamy ognisko. Jest to naprawdę cudowny dzień, czas górskich opowieści o miejscach, ludziach. W tych opowieściach próbuje swoich wtrąceń lodowiec Nordenskjöldbreen, którego pęknięcia słychać co chwila. Nie brakuje też wspomnień o chwieju. Jak później się okaże, będzie to najspokojniejszy dzień całej wyprawy. Ja już tradycyjnie użyczony arktycznymi widokami udaję się z aparatem, by uwiecznić te cudne miejsca na fotografii. Kolejny dzień. Nie budzi nas już chwieju, jak to czynił na pierwszej wyprawie. Wstajemy więc na dźwięk budzika i udajemy się w nieznane. Początek wiedzie rumoszem skalnym, a jest to nic innego jak morena boczna lodowca. Trzeba mocno uważać, by nie skręcić nogi. Myślę sobie, na lodowcu będzie łatwiej. Struktura lodowca jest chropowata i całkiem przyjemnie się po nim idzie. Natomiast gdy teren się wznosi, a do tego dochodzą silne wiatry, to najwyższy czas, by założyć raki. <clears throat> Tak też czynimy. Lodowiec o tej porze roku nie stanowi dużego zagrożenia, ponieważ nie jest okres, gdzie pada śnieg, więc szczeliny są odsłonięte, ale jak widać na fotografii, lepiej do takiej nie wpadać. Na szczęście ta szczelina była największą na tym lodowcu, do której ktoś wpadł. Droga wydaje się nie mieć końca. Wiejący wiatr daje się we znaki, a końca lodowca nie widać. Poruszanie się po lodowcu to często poruszanie się jak w labiryncie. Z pozoru płaski twór poprzecinany jest szczelinami i ciekami wodnymi, co znacznie utrudnia nasz marsz. Proszę przez chwilę popatrzeć na nasze zmagania. Te kilka slajdów to, proszę mi wierzyć, kilka godzin wędrówki, czasami w totalnej bezradności.
Na szczęście udaje się znaleźć drogę wiodącą na drugi brzeg. Ech, jak to dobrze jest poczuć grunt pod stopami. Miejsce naszego noclegu jest wyjątkowe, gdyż położone w pobliżu dwóch lodowcowych jaskiń. Jednak po takim zmęczeniu nikomu nie przychodzi do głowy, by zajrzeć do ich wnętrza. Po rozbiciu namiotów w ciepłej strawie urządzamy mistrzostwa w strzelaniu do celu, a celem naszym jest sopel lodowcowy. Mistrzostwa niestety nierozstrzygnięte, sopel jak wisiał, tak wisi. Kolejnego dnia wyruszamy w kierunku lodowca Tunabreen. Niepokojącym jest fakt, że mimo pięknej pogody, tam gdzie podążamy, widać kłębiące się chmury, może mgłę. Widoczność staje się coraz mniejsza, wiatr się wzmaga, tracimy orientację. Mija wiele godzin marszu po omacku. Dostrzec choć małą skałkę, to jest teraz naszym marzeniem. Zaczynamy powoli rozumieć słowa gubernatora, który powiedział, że nie puści żadnej ekipy na lodowiec Tunabreen, zanim nie wykaże mu na papierze doświadczenia arktycznego czy górskiego. Zdjęć z tego fragmentu naszej wędrówki nie posiadam, choć właściwie <laughs> mógłbym tu wrzucić fotografię białej kartki, na jedno by wyszło. Natomiast chcę powiedzieć, że po kilkugodzinnym spacerze w chmurach doświadczyłem zjawiska fatamorgany. Wypatrzone przeze mnie piękne, majestatyczne, rozświetlone skały okazały się zwykłymi bryłkami lodu wielkości dłoni. Na szczęście kolejne skały są już prawdziwe. Rozbijamy więc namioty i postanawiamy przeczekać złą pogodę. Czekamy, czekamy, czekamy. Tymczasem śnieg nas zasypuje. Co jakiś czas ktoś wyciąga najkrótszą zapałkę i wychodzi, by odsypać namiot. Co ja tu robię? Pojawia się pytanie.
Mija druga doba, jak leżymy w namiotach. Człowiek zaczyna wtedy doceniać wszystko ze zwielokrotnioną siłą. Czy nie lepiej byłoby u brata na grillu z zimnym piwkiem w dłoni i soczystą kiełbaską na talerzu? Ha, za to mamy, jak widać, kotleciki śniegowe i bułeczki z białego puchu. Słuchajcie, jest! 4:00 nad ranem, Lechu krzyczy. Jest widoczność, szybka akcja. Pakujemy się w popłochu, by skorzystać z okna pogodowego. Oj, niestety, gdy jesteśmy już związani liną, chmury nadciągają ponownie. Nie mamy jednak już wyjścia. Do moreny bocznej brakuje nam około kilometra. Jak po polu minowym wędrujemy więc metr po metrze, uważając, by nie wpaść w szczelinę. GPS wyznacza nam kurs. Udaje się, ziemia pod stopami już po raz drugi na tej wyprawie wprawia nas w błogostan. Urządzamy więc imprezę, śpiewamy, a jutro znów idziemy na całość. Jesteśmy pełni szczęścia. Wstajemy kolejnego dnia. Jak miło jest zobaczyć słońce. Cieszymy się, że udało nam się uciec z Mordoru. Kto nie wie, odsyłam do literatury Tolkiena. Teraz już nawet szczeliny nam nie straszne, gdy wszystko widać. Arktyczne zimno, jak widać, nie jest aż tak źle. Wolnym krokiem, podziwiając dzieła stwórcy rzeźbiarza, zbliżamy się do kolejnego lodowca. Jest to lodowiec Postbreen. Ten niewinnie wyglądający śnieżny twór był w 2004 roku świadkiem tragedii. W jego pobliżu znany polski polarnik Adam Kieres. Gdyby ktoś nie wiedział, to właśnie u niego lekcji poruszania się po Arktyce pobierał sam Marek Kamiński. Wspomniany Adam utknął w burzy śnieżnej z grupą olkuskich polarników. Przy odczuwalnej temperaturze minus 40 stopni i zerowej widoczności ruszył po pomoc i nigdy nie wrócił. O ironio, jakiś czas później burza ucichła i helikopter uratował polarników. Ciało Adama Kieresa nigdy nie odnaleziono, a istnieją przypuszczenia, że mógł właśnie wpaść do szczeliny lodowca Postbreen. Gdy podchodzimy bliżej, jak zwykle pojawiają się problemy. Szczeliny, rzeki lodowcowe. Ach, rodzą się dwie koncepcje przejścia na drugą stronę. Jak się później okaże, obie słuszne. Jedni poszli dołem, walcząc z nurtem rzeki, a drudzy poszli górą, pokonując lodowe szczeliny.
Spotykamy się za lodowcem i marzymy tylko o jednym: rozbić namiot i iść spać. Na szczęście niedźwiedzie polarne tak daleko od morza nie żerują, więc możemy sobie odpuścić nocną wachtę. Mamy też możliwość podziwiania pierwszych zachodów słońca, a jest co podziwiać. Wyruszamy z obozu po śniadaniu. Ostatni raz możemy spojrzeć na czoło naszego lodowca Tunabreen. Dalszą drogę marszu pokonujemy brzegiem i nie spodziewamy się dodatkowych atrakcji. Ot spokojna wędrówka plażą, niczym spacer brzegiem morza w Jastarni. Dziwi tylko fakt, że wody przybywa, a brzeg staje się coraz węższy. Wszystko jasne, idzie przypływ. Ech, w Jastarni by tego nie było. Przyspieszamy kroku. Niestety brzeg się skończył. Musimy dalej podążać po zmrożonym zboczu. Jak widać, lepiej w tym miejscu się nie potknąć, ponieważ brzeg kończy się urwiskiem. Udało się. Po raz kolejny. Czas na ognisko i ciepłą herbatkę. A do herbatki czekoladka. Podążamy dalej. Wielkim zdziwieniem jest widok nowoczesnego husa. Docieramy na miejsce, jest otwarty. Rozpalamy więc w kominku, jemy nasze pyszne liofilizaty, robi się błogo. Komfort kusi. Jednak ja z kolegami z namiotu odrzucamy dobra cywilizacyjne i zasypiamy w naszym namiociku. Po przebudzeniu ktoś od nas z grupy krzyknął: nasi tu byli! Znajdujemy w husie naszywkę polskiej kobiecej wyprawy na Newton Toppen. O wyprawie było dość głośno w mediach. Liczącą w sumie 300 km trasę trzy dziewczyny z Polski pokonały, idąc w ekstremalnych warunkach, by dokonać zimowego wejścia na najwyższy szczyt Spitsbergenu. Arktyka jest przepiękna, a widoki zniewalające. Co prawda wszystko jest białe, ale są różne odcienie bieli i to jest fascynujące. Jesteśmy dumne i szczęśliwe, że nam się udało. Tak pisały po swoim powrocie. Czyli co? Tu miały swoją oazę, pomyślałem. Zrobiło się miło na sercu. Po powrocie skontaktowałem się z dziewczynami i przesłałem im to zdjęcie. Były mocno zaskoczone. Zanim wyruszyliśmy w kierunku Longyearbyen, znaleźliśmy w pobliżu chatki porozrzucany szkielet walenia, który udało nam się złożyć w całość. Jakie miał życie? Co było powodem śmierci? Nasuwały się pytania.
Jeszcze tylko kilka zdjęć miejscowemu ptactwu i wyruszamy dalej. A przed nami kolejne rzeki. Przypominają się słowa piosenki Adama Drąga: rzeki to idące drogi. A mamy ich do przejścia jeszcze wiele. Patrząc, jak radzimy sobie z arktycznymi rzekami, przypomniała mi się taka dygresja dotycząca klimatu arktycznego. Amundsen już pisał o Spitsbergenie, że jest on wytwórcą klimatu. To, co dzieje się tutaj, ma wpływ na pogodę praktycznie w każdym zakątku świata. Wobec czego na przykład w czasie II wojny światowej osadzono tutaj klimatologów, by mogli przepowiadać pogodę. Takim klimatologiem był Niemiec William de Gee, który przepowiedział na dzień ataku Niemców na Ardeny mgłę, która w konsekwencji uniemożliwiła wykorzystanie lotnictwa przez aliantów. Swoją drogą alianci nie mogli namierzyć kryjówki Williama de Gee na Spitsbergenie. Został on znaleziony już po oficjalnym zakończeniu wojny, będąc tym samym ostatnim Niemcem, który skapitulował. No to taka klimatyczna ciekawostka. Ale już wracamy do naszej przygody. Przed nami największa rzeka. Pełni optymizmu ruszamy w kierunku jej brzegu. Z każdą godziną jednak nasz optymizm będzie gasł. Nie mogąc znaleźć dogodnego miejsca do jej przekroczenia, zaczynamy tracić wiarę. W 8 godzinie marszu wzdłuż brzegu nagle znajdujemy co? Łódkę. Tak, tak. Stała, prawdziwa Yellow Submarine, choć mamy nadzieję, że ona nie będzie podwodna. Omawiamy logistykę naszej przeprawy i zabieramy się do wioseł. Cała nasza przeprawa trwa 2 godziny. Jest tylko jeden problem. Trzeba łódkę odstawić z powrotem. Wyzwania podejmuje się Waldi. Kiedy już udaje mu się odstawić łódź, pozostaje jeszcze wrócić. Ale jak widać, wpadamy na genialny pomysł. Proszę popatrzeć na nasze rozwiązanie. Przy pomocy liny ściągamy Waldiego na właściwy brzeg. A na brzegu czekała już ekipa z ręcznikami, gorącą herbatką dla naszego bohatera. Jest cudnie. Cisza, spokój, ja, mój aparat i fotogeniczne wełnianki.
Jednak ciszę przerywa krzyk Waldiego. Niestety, bohater dnia poprzedniego wylewa sobie cały wrzątek na stopę. Wprawne dłonie Bożenki zakładają opatrunek. Czekamy jednak 2 dni, aż opuchlizna zejdzie, by mógł dalej wędrować. A następnie wolniutko ruszamy w kierunku góry Arctowskiego. Po drodze spotykamy myśliwego. Dostał on pozwolenie na odstrzelenie jednego renifera. Nie podoba nam się to, ale no, nic na to nie możemy poradzić. Ja też do nich strzelam, ale moim teleobiektywem. A oto kilka obrazów. Ów myśliwy powiedział nam, że idzie znaczne pogorszenie pogody. Rozbijamy więc namioty u stóp góry Arctowskiego i postanawiamy jeszcze dziś wyruszyć na jej szczyt. Droga z pozoru łatwa zmienia się w mozolną tułaczkę w labiryncie urwisk, żlebów, lodowych tworów. Blisko północy znajdujemy doskonale osłonięte od wiatru miejsce dla chwieja. To stąd, chwieju, możesz podziwiać swoją ukochaną Arktykę. Wspominamy wspólnie spędzone chwile, odmawiamy modlitwę i schodzimy w dół. Udało się. Następny dzień wita nas deszczem. Próbujemy więc przeczekać. Ja fotografuję sobie arktyczne strumyki. Natomiast druga część naszej grupy, mimo niesprzyjających warunków atmosferycznych, postanawia również zmierzyć się z górą Arctowskiego. O, ponownie możemy krzyknąć, nasi tu byli! Jacek na szczycie góry znajduje wciśnięty kawałek polskiej gazety. Poranek kolejnego dnia. Zazwyczaj w Częstochowie rozpoczynam od pobudzającej do życia kawy. Tu na pobudzenie nie ma nic lepszego jak przekroczenie lodowcowej rzeki. Działa niczym potrójne espresso. Po drodze mijamy zrzucone poroże renifera, podziwiamy piękne chmury i w pełnym słońcu wędrujemy w stronę Longyearbyen. Spoglądamy na dolinę i naszą górę Arctowskiego. Dziękujemy Ci, Chwieju, za wszystko. Dolina Adventdalen, którą wędrujemy od kilku dni, dostarcza nam jeszcze wielu wizualnych wrażeń. A pod wieczór można by ją spokojnie nazwać słowami piosenki Starego Dobrego Małżeństwa Dolina w długich cieniach.
Na kolejnym zdjęciu widzimy ostatni nocleg naszego trekkingu. Cisza, spokój, prosta droga do domu. A my pozwalamy sobie na ostatni ekstremalny wybryk. Choć właściwie mógłbym o tym nie mówić, ponieważ nie przynosi on nam chwały zdobywców. A oto co się zadziało. Wszyscy wieczorem zatęsknili za normalnym jedzeniem. A skoro jest już blisko do miasteczka, to może by tak wybrać się do sklepu, rzuca hasło Lechu. Tak też robimy. Wybór jednak okazał się marny. Zamiast kawioru z grzankami mamy parówki z chlebem. Ale ech, jak one smakowały wtedy. Nasz arktyczny czas powoli dobiega końca. Jeszcze tylko kilka fotografii zachodów słońca, pamiątkowe zdjęcie całej naszej ekipy i jesteśmy w cywilizacji Longyearbyen. Na czas naszego trekkingu wzięliśmy 6 dni zapasu. 4 z nich wykorzystaliśmy. Przybyliśmy więc do Longyear na 2 dni przed wylotem. Co tu robić? Postanawiamy jeszcze odwiedzić rosyjskie miasteczko Barentsburg, które widzieliśmy na poprzedniej wyprawie z góry Protektorfjellet. Wypływamy ponownie super szybką motorówką i niczym w Matrixie Jacek dzwoniąc przenosi nas w świat już zapomniany. Propaganda sukcesu na każdym kroku. A nad tym wszystkim czuwający sam Lenin. Wracamy na nasze pole namiotowe, a wieczorem delektujemy się opowieściami o tym, co już jest wspomnieniem. Aczkolwiek może by tak jeszcze jakieś szaleństwo na do widzenia. Wpada nam do głowy pomysł. Na wspomnianym polu namiotowym jest napis. Dla śmiałków, którzy zażyją kąpieli, zanurzając się całym nago w Morzu Grenlandzkim, przewidziany jest dyplom i darmowy żeton pod prysznic. Czemu nie? Robimy to. Jeszcze tylko pamiątkowy wpis, odbiór nagród i tak dobiega końca nasza druga arktyczna wyprawa. Żegnaj, Arktyko. Choć może do zobaczenia, bo jak to mawiał Chwieju, pamiętajcie, jest jedno ryzyko w wyprawach na Spitsbergen. Jak się raz pojedzie, to się tutaj wraca. Dziękuję za uwagę.